Wyśpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. A mówią do pasterzy, którzy wśród swych szeli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
W imię Ojca i Syna, i Świętego Ducha.
Amen.
Mir wam. Gromadzimy się wokół Chrystusa, by umocnić się Jego Słowem, Jego Eucharystią, by prosić Go o błogosławieństwo na codzienny trud naszego życia, naszego posługiwania. Tę najświętszą ofiarę pragnę sprawować w Waszej intencji, w intencji Waszego zgromadzenia, w sposób szczególny sióstr pracujących tutaj w naszej metropolii, prosząc również o dobre powołania do Waszego zgromadzenia, by ta miłość, radość i pokój, którą przynosi Chrystus przychodzący na ziemię, przez Waszą posługę promieniowała, budowała tutaj Królestwo Niebieskie, by docierała jak do największej rzeszy ludzi dobrej woli.